Posłanka Lewicy Paulina Matysiak w ostatnim czasie nie ma łatwo, szczególnie odkąd zdecydowała się na niespodziewany ruch i w czerwcu razem z posłem PiS Marcinem Horałą poinformowała o rozpoczęciu ruchu społecznego Tak dla rozwoju. Ma on na celu wsparcie rozwoju C P K, elektrowni jądrowych i polskiej armii. Choć w teorii miał on próbować budować jedność między podziałami, tak spowodował bardzo duże wzburzenie, szczególnie w szeregach lewicy. Paulina Matysiak błyskawicznie została zawieszona za konszachty z PiSem w prawach członka klubu. Nawet partia Razem, której Matysiak jest członkinią, wszczęła procedurę dyscyplinarną. Odwołanie posłanki nie poskutkowało i obecnie jej zawieszenie ma trwać do dwudziestego szóstego września. Jednak to nie koniec zmartwień Pauliny Matysiak, która teraz znalazła się na celowniku Platformy X. Wszystko za sprawą niefortunnego wpisu posłanki, która napisała: Jak to jest możliwe, że nie ma wolnego miejsca w pociągu na piątek? Czyżby P K P Intercity nie wywiązywało się ze swojej umowy z Kancelarią Sejmu? Do wpisu dołączony był też zrzut ekranu z informacją z systemu P K P o braku miejsc w wybranej klasie. Internauci nie pozostawili suchej nitki na posłance, zarzucając jej uprzywilejowanie i punktując to, że nie dość, że jeździ za darmo, to jeszcze ma pretensje, że nie ma już miejsc w pierwszej klasie. Zakpił z niej nawet Roman Giertych, który napisał: To straszne, jak to możliwe, aby posłance, wybrańczyni narodu, elicie elit i creme de la creme najbardziej prospołecznej partii w Polsce nie przydzielono miejsca kosztem jakiegoś mniej znaczącego obywatela. Uwaga! Wpis zawiera szyderstwo, ironię i kpinę. A jak wy oceniacie tą sytuację? Koniecznie napiszcie o tym w komentarzach.